Wybuch wulkanu w Etiopii to nie apokalipsa jutro, ale przypomnienie, że Ziemia nie czeka na nasze pozwolenie. Afryka pęka od milionów lat dwa centymetry rocznie. Kontynent się rozsuwa, rodzi się nowy ocean. I powoli, jak twoja babcia schodzi po schodach. Ale wybuch Hayli Gubbi po dziesięć tysięcy lat? To jak ktoś otworzył drzwi, które były zamurowane od wieków. Popiół leci na czternaście kilometrów, loty omijają, Indie kaszlają, to nie fikcja, to geologia. Morał? Politycy gadają o klimacie w klimatyzowanych salach, a planeta mówi, hej, ja tu pękam, a wy się kłócicie o wiatraki. Może zamiast pouczać Polskę o praworządności, najpierw ogarnąć, że Afryka się rozsuwa i że nasze granice na mapie też nie są wieczne, bo kiedyś będzie nowy ocean, a Bruksela powie, to nasza jurysdykcja. A my, no spokojnie, to tylko woda, tylko że woda z popiołem. Więc nie panikuj, ale nie udawaj, że to bajka. Afryka pęka, ale my jeszcze nie. Ziemia pęka? Okej, ale według internetu pęka, bo Rockefeller wiercił za głęboko, Japonia już się pakuje, a kontynenty lecą jak klocki Jengi. Tymczasem naukowcy mówią spokojnie, to tylko geologia. A geologia odpowiada spokojnie? No, chyba że jesteście w TikToku.